Cześć, dzień dobry kochani, witam się z Wami na podsumowaniu miesiąca czerwca. Podsumujemy sobie w zasadzie cały miesiąc, bo nie robiłam podsumowań. Ehm, nie wiem, i brak czasu, i po prostu taka myśl, że niekoniecznie to jest aż tak potrzebne. Ja sobie tutaj to, to, ja sobie tutaj to wszystko wypisałam, zrobiłam to wczoraj. Ehm, tu jak widzicie tygodnie zapełniałam. Tydzień drugi ehm, nie dotyczy, po prostu cały został wykreślony. I to samo zaznaczyłam sobie tutaj w tabeli. Byście spojrzeli, to był cały tydzień, który byliśmy na wakacjach. Ja mam nawet taką karteczkę, wyrwałam sobie z tego notesu i pisałam wszystko to, co kupowaliśmy na wakacjach, ale to się dotyczy tylko tego tygodnia nad morzem. To, co było później już na Śląsku u babci, tego nie liczyłam, więc to też sobie osobno takie chciałam zrobić podsumowanie wakacji. Ale jak to ze mną jest, dobrze wiecie, więc możliwe, że to zobaczycie dopiero w przyszłe wakacje. Nie, dobra, żartuję, ale z czasem u mnie na krucho. Tu sobie to wszystko wypisałam. Każdy tydzień został pouzupełniany, żeby nie było. O, trzeci tydzień, tydzień czwarty. Tu już jest całkowite em, podsumowanie. Ja już sobie to oczywiście zapisałam. sto trzydzieści euro i dziewięćdziesiąt dziewięć centów udało mi się za-, nam się zaoszczędzić z kosztów, em, z kosztów zmiennych, czyli z pieniążków, których, y, których używamy na co dzień. Tu już mam oczywiście lipiec. Dobra. Ym, ogólnie kosztów zmiennych mieliśmy tysiąc trzysta sześćdziesiąt jeden, więc wynik sto trzydzieści i dziewięćdziesiąt dziewięć jest ok, ale mogło być lepiej, bo kwota była mega duża. Więc teraz jedziemy tak. Na jedzenie wydaliśmy, słuchajcie, w pierwszym tygodniu trzydzieści sześć euro dziewięćdziesiąt osiem centów. Tak naprawdę to były tylko dwa dni, które byliśmy w domu, bo i piąty, i szósty, siódmego już wyjeżdżaliśmy. Paliwo dwieście czterdzieści siedem trzydzieści. No i właśnie to jest to, że na cały budżet nasz paliwowy to było czterysta i w tym pierwszym tygodniu tyle wydaliśmy. Jeździliśmy jeszcze wtedy na działkę. Pamiętajcie, że to było zatankowanie samochodu mojego męża, to, którym wyjeżdżaliśmy, więc ja sobie razem po prostu wzięłam pieniążki. Plus zabrałam sobie ekstra siedemdziesiąt euro jeszcze, żeby jakby mm, natankować po prostu na drogę, żebyśmy, wiecie, zatankowaliśmy sobie w domu, dość daleko dojechaliśmy, ale żeby jeszcze te siedemdziesiąt euro było po prostu w budżecie do dotankowania, żebyśmy zajechali nad to morze. Ym, generalnie okej, no później już płaciliśmy polskimi pieniążki, pieniążkami za paliwo, wiadomo. Drogeria nic, moda nic, rozrywka to było dwa euro, dzieciom kupiłam piłeczki w Kiku. Dom akurat jest, widzicie, wszędzie skreślony, bo nie przeznaczałam na to nic. Zwierząta, zwierzątka nic i inne też, więc łącznie wydaliśmy w pierwszym tygodniu dwieście osiemdziesiąt sześć euro i dwadzieścia osiem centów. Tydzień drugi cały nie dotyczy. Tydzień kolejny, kiedy już wróciliśmy. Na jedzenie wydaliśmy sto czterdzieści trzy dwadzieścia siedem, na paliwo nic.
No, my też, słuchajcie, przyjechaliśmy, my zatankowaliśmy sobie samochód jeszcze w Polsce, przed granicą, a że do domu mamy gdzieś pięćset kilometrów, no w sumie nam to, powiem szczerze, starczyło, bo też wróciliśmy. Mąż jeździł tylko tydzień do pracy, później już następny tydzień skoczył, wiecie, to nawet nie tydzień, bo my kiedy wróciliśmy? dwudziesty trzeci, mm, to był poniedziałek, dwudziesty trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, piątek, no, no to sobotę już było, widzicie, no dobra, zaraz będziemy do tego dochodzić. E, Okej, drogeria dwadzieścia i tylko taki był budżet i to też wydaliśmy do końca. Moda osiemdziesiąt, no ale to było wydane tak naprawdę w Polsce, no ale na ten tydzień sobie to wpisałam. sto dziewięćdziesiąt osiem rozrywka, e, czyli cała reszta, bo z rozrywki mia-, wzięłam sobie za budżet, uznałam dwieście euro akurat wtedy, ale te sto dziewięćdziesiąt osiem i stąd z innych dokładnie sto dwa, czyli trzysta euro od razu sobie nad morzem wymieniłam. Te pieniążki te po prostu wymieniłam sobie od razu nad morzem i mieliśmy jeszcze dodatkowo polski budżet. Dom, tak jak wspominałam, nie dotyczy. Zwierzęta cztery siedemdziesiąt pięć i sto trzydzieści, bo łącznie z tym sto dwa jeszcze dwadzieścia osiem wydaliśmy, jak przyjechaliśmy do domu i poszliśmy na basen. Taka była hica, że no masakra w ten dzień, nie? Było trzydzieści osiem stopni. Ehm, dobra, i ostatni tydzień, to już ten tydzień, co się niedawno po prostu skończył. Na jedzenie wydaliśmy dwieście trzydzieści dziewięć dwadzieścia jeden, robiłam ogólnie duże zapasy ym, takich rzeczy, które mi się skończyły. Paliwo sto dziesięć, no i właśnie do tego dążę, to jest to, że już nam się paliwo skończyło i po prostu sobie dolaliśmy, ja nie tankowałam w ogóle mojego samochodu, ponieważ on wtedy dwa tygodnie stał i tak naprawdę dopiero teraz gaz mi się skończył, a że w Niemczech nie ma tak jak w Polsce, że wszędzie zatankujesz gaz, a ja mam akurat samochód na gaz. No i niestety um, nie, nie mam po drodze tam. <laughs> Już powiedziałam, że dzisiaj się wybiorę, chyba się nie wybiorę, ale jutro już na pewno muszę podjechać, bo nie będę na paliwie jeździć. Dobra, drogeria nic, bo już też nic nie było. Moda, rozrywka, nic, bo już nic nie było. Dom, tak jak y, wcześniej, nie dotyczy, Zwie- ponieważ nie było żadnego budżetu przeznaczonego. Zwierzęta już nic. I inne. Kupiliśmy sobie dmuchany materac. Ym, kiedy? W sobotę? Tak? W sobotę? Nie, w czwartek. W czwartek. E, kupiliśmy sobie dmuchany materac. Ym, na działkę. Tak, bo potrzebujemy. Więc łącznie y, z wydania z kategorii naszej, aha, no cały, przez ten cały tydzień wydaliśmy trzysta sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt jeden, a ten trzeci tydzień pięćset siedemdziesiąt sześć, więc to jest różnica, nie? No dlatego ja mówię, że jak ja bym miała sobie y, co tydzień budżetować, hm, to no okej, tutaj rozrywka akurat tak przeważyła, nie? Ale na przykład taki tydzień, gdzie tyle jest paliwa i tyle jedzenia, to ja nie wiem, jak ja bym to zrobiła. Ja nawet nie umiem sobie tego przewidzieć, tak jak niektóre dziewczyny mówią, że one umią przewidzieć w którym tygodniu, ale ja nie wiem, bo um, Niby byłabym w stanie na takiej zasadzie zapasowej, wiecie, tam gdzieś zobaczyć, a tu mi się skończy, tu mi się skończy, ale to nie jest tak do końca, bo jeżeli są na przykład, wrzucą mi jakieś mega super promocje w Kauflandzie i wiecie, makarony za pięćdziesiąt centów czy coś takiego, mm, chociaż no nie zdarza się tak aż, no bo ja kupuję wie-, wieloziarniste, ale dobra, niech mi rzucą naprawdę jakieś super promocje, y, to ja nie będę czekać na ten tydzień, o Jezu, za dwa tygodnie, no bo jakby przepadnie mi to, no nie? I ja jestem team w ogóle robienia zapasów, oczywiście tak, y, na miarę, tak, jakoś z głową, no ale jednak, żeby było to w domu, bo ja nie lubię jeździć co chwilę do sklepu. Ja mam znajome, które robią zakupy codziennie i codziennie kupują coś na obiad, codziennie tam na coś tam, no ale to wychodzi w ciągu, no ale to są też na przykład albo jedna osoba, albo para po prostu. I to wychodzi kolosalne ilości, słuchajcie, kwoty tego wszystkiego, bo idziesz do sklepu codziennie i codziennie jednak coś dodatkowo kupisz, tak, z listy. Dobra, na jedzenie mieliśmy pięćset przeznaczone, ym, wydaliśmy czterysta dziewiętnaście czterdzieści sześć, paliwo było czterysta, wydaliśmy trzysta pięćdziesiąt siedem trzydzieści, drogeria dwadzieścia i dwadzieścia wydaliśmy, moda osiemdziesiąt osiemdziesiąt wydałam, to wszystko poszło dla dzieci, słuchajcie. Y, dwieście rozrywka i dwieście wydałam, tutaj nic nie było. Ym, zwierzęta te cztery siedemdziesiąt pięć tylko i z innych sto czterdzieści osiem pięćdziesiąt, a było sto pięćdziesiąt, więc euro pięćdziesiąt nam tutaj zostało. Generalnie tysiąc dwieście trzydzieści euro i jeden cent dokładnie wydaliśmy, więc tego co było po prostu zostało nam sto trzydzieści dziewięćdziesiąt dziewięć. I też tą kwotę, tu już mam, widzicie, odłożone pieniążki, muszę sobie to oczywiście zapiszę później, ale też muszę, bo tutaj mam pieniążki jeszcze jakieś dodatkowe tam, które leżały, więc opróżniamy cały ten binder. Też sprawdzimy do końca, czy to się zgadza. Tu sobie odsunę na bok. Tydzień numer cztery. siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt dziewięć. No to tu jest siedemdziesiąt. Tak. I czy tu będzie pięć, siedemdziesiąt dziewięć? Dobra. Jest pięć. Jest pięć. Drobnych akurat, ale jest. Dobra, Jezus. Dobra, drobne się przydają. pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, tak, dziewięć. siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt dziewięć. Wiecie co, ja wam powiem szczerze, ja już tak czekałam na to, bo y, nowy tydzień trwa i ja muszę to już tam, wiecie, wsadzić. No i już kupowałam jakieś rzeczy, ale nie mogłam sobie tutaj wsadzić i wzięłam pulę pieniędzy na bok i mówię, zapisuję sobie coś, coś czego, a później będę musiała w binderkach to yy, poprzekładać, znaczy poprzekładać, w ogóle wsadzić i zrobić tak, jak ma być. Z paliwa zostało czterdzieści i to się zgadza.
Po co ja to w ogóle zamykam, nie? Tak, z urody nie zostało nic i nic nie ma. Moda została cała wydana, ale obkupiłam dzieciaczki przynajmniej, słuchajcie, do, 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 do nie wiem, <laughs> do, do przyszłego roku. E, ok, dom też nic, no tutaj nic nie było. Zwierzątka, no pięć euro, w sumie to dwadzieścia pięć euro po prostu już sobie wcześniej wyjęłam, ym, bo to było w wcześniejszym tygodniu wydane. I z innych to euro pięćdziesiąt nieszczęsne też jest tutaj. Więc, e, aha nie, tak, dobra. I ja odłożę sobie ten binderek już na bok. Będę musiała sobie tutaj powsadzać pieniążki. E, I teraz te na pewno pieniądze wszystkie, te drobne, które nie są jeszcze dziesiątkami, więc pięćdziesiątki, dwudziestki, piątki, dwójki i jedynki. Widzę, że już więcej nie ma. To one lecą do tej samoliczącej się skarbony. Ale tak, zgadza się. I zostało tyle pieniędzy, które, ile miało zostać. Co prawda w binderze tutaj było troszkę mniej, ale ja jeszcze w ciągu em, całego trwania, tutaj tak jak wspominałam, na przykład te dwadzieścia pięć centów, które em, tu na zwierzątka, o, wydaliśmy i tu zostało pięć dwadzieścia pięć, tak, bo cztery siedemdziesiąt pięć jak odejmiesz od dziesięć, to jest pięć dwadzieścia pięć i te dwadzieścia pięć już w trakcie było po prostu wyjęte, wiecie. I tutaj jak jakieś drobne to zostawały na przykład dwa centy, tutaj akurat trzy euro i dwa centy, no to ja sobie to wyrzuciłam dalej, no tak robię, żeby też sobie ułatwiać. No i ile z wyzwań, z drapek i gier mam? Ile zaoszczędziłam w tym miesiącu? Nie wiem, będę musiała sobie to tutaj później zapisać. Natomiast tu już jest kolejny miesiąc rozpisany. W tym miesiącu mamy już tylko tysiąc sto trzydzieści cztery, za, za, w lipcu w sensie, tysiąc sto trzydzieści cztery do wydania. E, tak, <laughs> na koszty zmienne, dlatego ja sobie to wszystko zrobię. Jak widzicie, tabela, żeby nie było, wszystko jest gotowe, tutaj no sobie muszę powpisywać tygodnie, całą resztę i tyle. <laughs> Dobra. Najważniejsze, że podsumowaliśmy sobie ten miesiąc i teraz co? I teraz co? Idziemy może do cotygodniowych. Jezu, jakie to jest brudne, z czego tak obklejone? Ehm, no. Trzeba by było uzupełnić cotygodniowe, prawda? Za ten tydzień. Dzisiaj jest w ogóle poniedziałek. I miałam to zrobić wczoraj, ale padałam na pysk. Dobra, cotygodniowe, więc biorę kosteczkę, dwunastkę, momencik. Tutaj jest. Jesteś to ty, czy nie ty? Ty jesteś dwunastką, nie? Dobra. Dwunastka, wyzwanko. Akurat tyle pieniążków mi zostało tutaj, no to się przyda, żeby wrzucić. I wysz-, wyszedł numer dziesięć, więc dziesięć euro tutaj odkładam. Jezu, gdzie ja to wpisałam? Tutaj. Boże, masakra, co?
Dobra, ja sobie to zmarzę. No nie widziałam tej rai akurat. Yy, zmarzę to sobie później. Teraz nie będę już przedłużać. I tak myślę, że film będzie długi. dziesięć centów challenge. Tak, tutaj coś na pewno wskoczy. Co tutaj było? Trzy razy. Ja już sobie to wsadzę po prostu poza filmem. Plus trzydzieści centów. Daje nam to dziewięć dwadzieścia już. No, zbliżamy się niemalże do końca. Dzisiaj co? Mm, ale wiecie co, datę sobie wpiszę tak. Jeszcze czwarty, siódmy, żeby to zaznaczać za tamten miesiąc. Ok. A później podliczę, ile za ten lipcowy budżet nam skoczyło tutaj. Dobra, dalej. No, chodź. Letnie oszczędności. Co tutaj? Piętnacha. Coś jeszcze wrzucimy? piętnaście i pięć niech będzie, dobra. To akurat dwie dyszki wpadną do wyzwanka. Chodź no tutaj. No. Tak. Bardzo mnie wkurza to, że te koperty mi się tak pofarbowały. zero cztery, zero siedem, dwadzieścia pięć plus dwadzieścia. Mamy sto siedemdziesiąt pięć euro. Czy wy wierzycie w to w ogóle, że czy, czy umiecie sobie przyjąć do świadomości to tak łatwo, że już jest za nami połowa roku, że już jest ten rok, który się dopiero zaczął, że już połowa jego minęła i zaraz minie druga połowa i zanim się nie obudzimy, będziemy mieli osiemdziesiąt lat. Wiecie o tym? <laughs> Straszne to jest naprawdę. Straszne. Dobra. Kawki, kaweczki. Ym, no i te koperty wyglądają jak wyglądają. Tutaj sobie wrzucimy dzisiaj co? Dwie dyszki też, niech tak będzie. Ym, co tutaj było takie większe? Nie, tu już, aha, nie, bo to dziesiątki, piątki mamy. No to sobie weźmiemy te kawki za dwa, nie? To będzie tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To mamy dychu. I jeden, dwa, Trzy, cztery i pięć. I to będzie dwie dyszki. Mnie kosztować uzupełnienie tego. Ok. Powiem Wam, tak mi się podobają te wyzwania. W ogóle wszystkie moje wyzwania mi się mega podobają. Dobra. Czwarty, siódmy plus dwadzieścia dwa, cztery, dwa. Wymiejcie na uwadze to, jeżeli ja, wiecie, zamalowałam na przykład za dużo albo dodałam za mało pieniędzy. Jeżeli ktoś to widzi, zaraz mi dajcie znać, bo ostatnio tak wyszło, jak wyszło, nie? Że nie wiedziałam, czemu tam jest taka kwota. Dobra. Jest ta dwójka gdzieś tam, tak jest, dobra. Teraz tak, wyzwanko. Środa, więc odkładam na loda. Został mi tylko poniedziałek i środa. Aha, no nie, no piątek i sobota też, ale to są takie już wielkie wyzwania. Więc my sobie tutaj dorzucimy dyszku, no nie? dziesięć i będziemy już mieli same piąteczki. Dobra. Tutaj sobie zapisuję, więc plus dziesięć, sto siedemdziesiąt, zero czwarty, zero siódmy. Ja jeszcze pamiętam w szkole, jak zawsze miałam problem z zapisywaniem dat, bo albo rok mi się pieprzył, albo potem miesiące tak szybko mijały w tej szkole, że yy, musiałam sobie cały czas odnotowywać, nie? Coś innego i zawsze zrobiłam jakąś gafę. Przynajmniej na samym początku. Jeżeli ktoś też tak miał, dajcie znać. Czwarty, no akurat za teraz, nie? Dobra. Czwarty. Mhm. Czwarty, czwarty. Boże, krem padł. Plus pięć. Mamy sto trzydzieści pięć łącznie. cztery, siedem. Dorzucamy tutaj piąteczkę. No tu już na grubo jest ta koperta, ledwo, ledwo. Bo to są tylko piątki, ale jednak zajmują sporo miejsca. Teraz kalendarz oszczędności. Rozpoczynamy sobie drugą stronę i tutaj wrzucamy dziś piąteczkę. Tutaj miałam co? Też różowy, nie? Dobra. Podobnie jak tam. W piątkach, w piątkach odkładam tylko piątki, a w sobotach odkładam kwotę pasującej do daty. Pasującą do daty. Ale że akurat teraz wypada pięć, no to też pięć, że piąty dzień miesiąca sobota. I tu sobie odnotuję plus pięć, więc łącznie będzie czterysta jeden. O, zero, cztery, zero, siedem, dwadzieścia pięć. Kocham te cienkopisy, kocham.
No, zawsze kochałam, miłości nie zmieniłam. <laughs> Dobra, tak. Ten ciemniejszy, i co, dwadzieścia osiem. Hm, może ja bym chciała to więcej, no ale wiecie, chciałam być fair w stosunku do tych tygodni, ale jak skończę szybciej, będę się szybciej e, cieszyć z wygranej, prawda? dwadzieścia osiem i dwadzieścia dwa to mi da pięćdziesiąt, nie? Dobra. Dobra, to tak zrobię. E, niech będzie. Nie wiem, czy dobrze zrobiłam. <laughs> No nie wiem, czy zrobiłam dobrze. Ale dobra. Od. Wrzucimy sobie te pięćdziesiąt. I tu zapiszę. Z tyłu. Plus pięćdziesiąt. Tak. O Jezus. I mamy dokładnie tysiąc czterdzieści dziewięć. zero, cztery, zero, siedem, dwadzieścia pięć. No i znowu to samo. Czemu ja od tej strony w ogóle to zapisuję ostatnio? Ła. Dobra, kaska wrzucona. Tu mam też banknot zastępczy, bo ym, ta koperta już też pękała po prostu. Okej. Tutaj, który to był fiolet? Ja naprawdę nie wiem. Cały czas się mylę. Dziesiątka. No i też nie ten. O. Hm. Ja go nie mam po prostu. No nie mam tego koloru, który był. I tutaj dyszkę odkładamy, bo to jest wyzwanie pięćdziesiąt dwa tygodnie po dziesięć. Więc wrzucamy sobie dychu. Tu jest podobna sytuacja jak w tamtej kopercie z piątkami. Nie wiem, jak to ogarnąć. Znowu robię to samo, dobra. Plus dziesięć, zero, cztery, zero, siedem, dwadzieścia pięć, dwa, siedem, zero. Piękne te wyzwania moje wszystkie, naprawdę. Ja jestem zakochana w moim binderze wyzwaniowym. Zakładam, że wy we swoich też. Ach, cieszą, cieszą mnie te wyzwanka. Okej, lipiec, za tego dziesiątego już sobie tutaj zrobimy. W tym wyzwańku też jakbym tak, wiecie, odkładała faktycznie, jakbym tak była w stanie nagrywać filmiki, bo to odkładać to jest jedna sprawa, no nie? Jak sobie tak, wiecie, mogę usiąść przy rodzince i do głupot sobie odkładać. Najgorzej to jest tutaj przyjść, kochani, do Was i coś nagrać, bo czwórkę, trójka dzieci w domu, no to już wiecie, nie lada wyczyn, a od znajomych przyjechała córa do nas na wakacje.
Dyszku, no. I wiecie, i teraz mamy czwórkę dzieciaczków w domu, więc no, teraz to już w ogóle kombo usiąść tutaj. A też druga sprawa, wiecie, no jak to w domu, jak się kręci, no, co chwilę coś się robi, co chwilę yy, coś potrzeba, co chwilę, nie wiem, gdzieś się chce wyjść, tym bardziej teraz to wiecie, czy to na lody, czy to, chociaż dzisiaj mamy okropną pogodę. Nie wiem jak u Was, dobra, lipiec dokończymy sobie. Nie mam pojęcia jak u Was tam, ale tutaj jest naprawdę tragedia, tak się rozlało, a z drugiej strony człowiek się cieszy, bo na działce na przykład no wszystko mamy usunięte i, i, i wiecie, i ja gadam, no kurczę, no z tym podlewaniem ciężko, bo my tam nie mamy bieżącej wody. Musieliśmy sobie y, załatwić te mausery na wodę, takie tysiąclitrowe y, baniaki wielgachne na, y, no, na tą wodę i y, no tam jest naprawdę na działce to na wagę złota, to jest cenniejsze niż złoto, wam powiem, ta woda jest tam. No, więc jak popadało, to dobrze, chociaż tyle. Ok, więc tutaj mamy pięćset dwadzieścia pięć w wyzwaniu. O nie, muszę z tej strony. O, tak. pięćset dwadzieścia pięć. dwadzieścia dokładam. Ok. I jeszcze jedna rzecz, bo tak jak już wspominałam też wcześniej, żeby nie być gołosłowną oczywiście, ze względu na to, że no trochę tych wyzwanek mi em, udało się ukończyć, tych cotygodniowych, chciałabym dodać sobie jedno wyzwanko jeszcze do mojego bindera. Wyzwanie, które no tak, no ja się zakochałam, a po prostu nawet, nawet nie, jakby nie z mojej, z mojej broszki, nie wiem jak to powiedzieć, po prostu nie z mojej winy, <laughs> nie, po prostu nie, nie w mojej woli było to, żeby mieć to wyzwanie, ale dostałam taką mega niespodziankę, kocham je po prostu, więc tropikalne oszczędzanie i jak to wiecie, no przypadło na wakacje, które dostałam w prezencie gratis od Martynki przy zamówieniu na przykład między innymi tego pięknego bindera. No tak, dorzucam sobie tutaj. Kurczę, no czemu miałabym z tym czekać? Ja, ja mam w ogóle tyle wyzwań, kochani, słuchajcie, już czekam na produkty do wyzwania, <laughs> do wyzwania, Jezus, do rozdania. Już y, podobno jutro mają być, więc mam nadzieję, że faktycznie będą, będę w stanie nagrać Wam filmik z rozdaniem. Um, tak. I ja mam sporo wyzwań, które też ja sobie sama kupiłam i które jednak, no po prostu nie, jednak nie są moim vibe'em i będę Wam w stanie je oddać po prostu.
W wyzwaniu, wyzwaniu, Jezus, co ja mam z tym wyzwaniem? Wiecie co, ja tak czasami miałam, że zamiast, y, mówiłam coś o mojej szefowej i zamiast szefowa to mówiłam teściowa. Nie wiem czemu, ale jak komuś opowiadałam, a wszyscy co? No, moja szefowa. No nie, powiedziałaś teściowa. No i tak wiecie, no i to po prostu wychodziło samo z siebie. Więc nie wyzwanie, tylko rozdanie. Będzie sporo rzeczy tam, y, myślę, no. Myślę, że fajne i sporo rzeczy będzie do, ym, w tym rozdaniu. Ale to już oczywiście nie mi oceniać, bo ja jestem jednostronna, nie? <laughs> Sami musicie się przekonać, ale te tropikalne oszczędzanie na pewno sobie rozpoczniemy. Więc wepniemy sobie tutaj y, zaraz za tym jako pierwsze będzie oczywiście, żeby zawsze na pewno je robić. I co? Otwieram sobie tutaj binderek, kopertkę już sobie wrzucę i pierwsze oszczędności tutaj polecą. Ok, zamykam. Ciężko z tym. On ledwo zipa, albo jeszcze wsadza następne. Dobra, ze względu na to, że mam aż tyle tutaj tych pieniążków, to może sobie więcej rzeczy skreślimy, zobaczymy. W każdym bądź razie tak. Mm, zrobimy tak, że gdzie jest mój piękny piórniczek? Dobra, tutaj, gdzie jest moja zdrapełka? O, jest. Dobra. Więc zdrapiemy sobie. Zdrapiemy sobie tutaj zdrapeczkę. Wiecie co, ja nie byłam w ogóle przekonana do zdrapek. Naprawdę. Jakby fajnie się oglądało u Was, ale u mnie to tak było niekoniecznie, a przyznam szczerze, że jak ostatnio nagrywałam ten filmik, to jakoś się zakochałam. Taki, taką frajdę, szpas mi to sprawiało. Ok, i tą drugą. No i tu już widzicie, przegłampałę. Mówię, zdrapię sobie tutaj dwie, więc tu już mamy dwadzieścia pięć. No i chciałam tak pięćdziesiąt, no ale to już mam za dużo, co? Dobra, tu odłożę na bok. No nie, no pięćdziesiątki nie. Co by tak tutaj, tutaj coś zrobić? I każda litera wyrazu to dwa. Palma. Mam palmę. Mam palmę. Palma mi odbiła, ok. Więc to jest dziesięć. Ok. Więc dwadzieścia pięć i dziesięć to jest trzydzieści pięć. Więc zrobimy sobie tak trzydzieści pięć i piętnaście, nie, to już by było za dużo. Ok, tą dziesiątkę. Tą dziesiątkę zaznaczymy. I tutaj piątkę. Jest piątka? Jest. Na samej górze. Ok, świetnie. I mamy razem pięćdziesiąt, tak?
Wszystko chciałam sobie po prostu rozpocząć, a później już będzie się robić, wiecie, akurat tak jak mi, jak, jak, jak mi się zachce. Więc podobna data, tak, zero cztery zero siedem dwadzieścia pięć, jeszcze w lipcu, w czerwcowym, w czerwcowym budżecie, o, w ten sposób rozpoczniemy sobie, plus pięćdziesiąt i mamy pięćdziesiąt. Ok. Raz, dwa i trzy. Więc tak, jest ok. Moje pierwsze książeczkowe wyzwanie, ale zakładam, że nie ostatnie, tylko już będę musiała naprawdę wyzwania bardziej myśleć, co zamawiam, a nie zamawiać pod wpływem jakichś tam emocji. Dobra. Więc pierwsza pięćdziesiątka tutaj wleciała. Ja będę musiała sobie podsumować mój luty, żeby sobie tam dopisać. I nic. Dziękuję Wam, kochani, za to, że byliście ze mną. Widzimy się już niebawem. Mam nadzieję, że w rozdaniu. Mam nadzieję, że sporo osób weźmie udział. Tak po prostu, żeby się pobawić, bo tak jak wspominałam już w którymś tam poprzednim filmiku, że myślę, że będzie fajna wygrana i dla osób, które budżetują, no i oczywiście dla początkujących, bo będzie, um, no, będzie fajnie. <laughs> Nie mogę więcej zdradzić. Tak więc dziękuję, kochani, za to, że dzisiaj byliście ze mną. Um, mam nadzieję, że u was, u Was zdrówko ok, bo u nas odpukać, niemalowane, nie mam niemalowanego, a przed sobą um, jest ok <laughs> teraz i oby tak pozostało. Nic. Ja będę uzupełniać na y, lipiec w końcu pieniądze y, do binderka. Oczywiście ja mam ten mały portfelik teraz, ale tutaj cały czas jednak trzymamy w domu te pieniądze. Tutaj cały budżet ląduje tutaj, a później sobie tylko wybieramy. I co? Widzimy się w kolejnym filmie. Czy to będzie rozdanie, czy koszty roczne na nowy miesiąc, nie wiem. To już zweryfikuje po prostu moja paczucha. <laughs> Czy przyjdzie jutro, czy nie. Nic. Dzięki wielkie raz jeszcze. Trzymajcie się do następnego. Na razie!